Wśród drzew, gdzie cień rzuca się w taniec ze słońcem, pojawiła się ona, sarna. Jej ruchy były delikatne, niemal eteryczne, a oczy, szeroko otwarte, skanowały otoczenie z nieustającą ostrożnością. Każdy szelest liścia, każdy złamany patyk był dla niej sygnałem do zatrzymania się, do uważnego wsłuchania. Nie błądziła bezmyślnie w pośpiechu szukając celu, lecz z naturalną mądrością i spokojem podążała za wewnętrznym kompasem, który prowadził ją przez bezpieczne ścieżki. Sarna w swojej płochliwości nie była słaba. Była mądra. Rozumiała, że prawdziwa siła tkwi w respektowaniu świata, który ją otacza. W przeciwieństwie do ludzi, którzy często w pędzie życia zapominają o otoczeniu, ona żyła w doskonałej harmonii z naturą. Nie próbowała jej zmieniać, ale się do niej dopasowywała, czerpiąc z niej to, co niezbędne. I nic ponadto. Gdy w końcu ruszyła przed siebie, jej postęp był powolny, ale nieunikniony. Nie walczyła z gęstwiną, ale ją omijała. Nie spieszyła się, byle tylko jak najszybciej dojść do celu. Jej celem było po prostu iść naprzód, z godnością i spokojem, w pełnej zgodzie ze sobą, ze swoim światem. W końcu zniknęła w oddali, pozostawiając za sobą jedynie ciszę i lekcje dla tych, którzy potrafią patrzeć i słuchać. Morał. Człowiek często myli postęp z pośpiechem, a siłę z dominacją nad otoczeniem. Natura, uosobiona przez sarnę, pokazuje, że prawdziwa droga naprzód to droga pokory, ostrożności i życia w harmonii. Prawdziwe zwycięstwo to nie zdobycie świata, lecz zrozumienie i zaakceptowanie swojego miejsca w nim.